Możesz tak, żeby ci lepiej ujęło.
Okej. O.
I możesz opowiadać, co tam tutaj czujesz u nas.
To jest. Co czuję? Fajnie się czuję, jest pięknie. No, mam bardzo miłą tutaj e, koleżankę już nową. Jest super.
Fajnie jest, nie?
<laughs> Fajnie.
Możesz pokazać jeszcze wysokość sobie tak w dół obróć.
O.
Może trochę to odda na tym ekraniku.
<laughs>
No dobra, no i co? I trzeba by było już lecieć, czas lecieć.
Czas lecieć, dobra, czyli.
Tak, także na spokojnie, na razie jeszcze sobie dołóż tylko tą rękę drugą do kamery.
Mhm.
Ściśnij ją mocno. E, łokcie sztywno, prosta sylwetka cała, proste, proste nogi. Przypomnę Ci na hasło bungee, nie skaczesz, tylko przechylasz się w ten sposób do przodu. Weź sobie głęboki oddech, ja odliczam, a Ty się przechylasz. trzy, dwa, jeden, bungee!
O, o.
Okej, mam cię. Głowa do klatki piersiowej. Kładziesz się na plecach.
Wiesz, jakbym wiedziała, gdzie mam plecy. <laughs>
<laughs> Witamy na ziemi, gratulacje.